10. kolejka, pierwszy mecz GKS Katowice, Rozwój Katowice, derby przy Bukowej.
Swoją tożsamość, bo naprawdę Gieksa zawsze tutaj na Bukowej z tego słynęła.
No to zaczynamy. Pierwszy gwizdek za nami, już piłka na Frańczaka.
I obrać. I nie wyszło niestety.
Dośrodkowanie, dochodząca piłka, Bartek Iwan! Kapitalne wejście! Strącił tą piłkę idealnie, no.
No, mały włos, a bramkarz mógłby obronić.
No.
Ale świetne, świetne, świetne zagranie też.
<laughs> Wiedziałem, że coś jednak powiesz.
Świetne zagranie Frańczaka. <laughs>
Coś jednak powiesz, żeby się Bartek tak do końca nie mógł ucieszyć, bo wrócił tu na Bukową, no i teraz daje prowadzenie, otwiera ten wynik, napoczyna drużynę Rozwoju, ale tam dwóch piłkarzy skakało do głowy, samych.
No to jest... No właśnie, no tutaj zgubili, rzeczywiście zgubili krycie piłkarze Mateusz Kamiński.
Rozwoju.
Niepotrzebnie te długie piłki. Teraz jest szansa właśnie potrzymać trochę piłkę.
Tak, za Piotra Piekarczyka mam wrażenie, że ten GKS był taki bardzo konserwatywny.
Cierpliwości. Oj, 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 ale bramkarz.
Oj, teraz błąd duży, ale popatrzmy, Soliński jednak udało mu się tą piłkę wybić.
No.
Bębenek. No i teraz widzimy, Goncerz wyżej, Iwan niżej, tu strącona piłka właśnie do Iwana. Iwan ostry kąt! No i co? Też zaraz powie, że to była 100% sytuacja.
No, nie, nie za szybko, ale masz rację, tak.
Bardziej do boku powinien to podać, a teraz okazja Trochim.
Ależ to była dobra piłka. No, dobre rozwiązanie.
O, bramki nie ma, ale gdzie piłka, powiedz?
Widać, że pracowali trochę nad tym.
Wróbel.
Dobra, dobra, dobra wrzutka.
Wróbel, dobry teraz powrót Trochima, on wybił tą piłkę, wszedł między dwóch obrońców swojej drużyny. Jeszcze tu powalczył Raul Gonzalez.
Bardzo dobre zachowanie Gonzaleza. Tak naprawdę wywalczył straconą piłkę i ma rzut rożny.
Tak, dobre wejście Wenezuelczyka. No musi się Michał Gałecki trochę obudzić, bo ten początek nie najlepszy w jego wykonaniu i wyrównanie, proszę!
No i właśnie. Po raz kolejny.
Jedno dośrodkowanie, ale to jest kolejny stały fragment gry.
Tak.
To jest bolączka GKS-u Katowice.
Łukasz Kopczyk.
Coś niewiarygodnego.
Też były zawodnik GKS-u, tylko Tychy.
Pierwszy stały fragment gry, rzut rożny wywalczony przez Gonzalesa.
Tak.
Pochwaliłeś go przed chwilą za to.
No i powiedziałem, że pewnie Rozwój będzie...
Że nie przesunął się Kun, że nie wyszedł wyżej do Kamińskiego. Kamiński do środka. Przejął piłkę Iwan Trochim zewnętrzną częścią stopy, tak trochę niechlujnie, ale piłka dotarła do Bębenka. Bębenek zawahał się. Bębenek, jeszcze jeden drybling, ładne wejście w szesnastkę.
O, to jest cały bębenek.
Bębenek wykłada piłkę tylko do kogo?
No właśnie.
Zagrał idealnie do czterech zawodników Rozwoju.
Ale też
Pietrzak. Pietrzak w pole karne, jest strzał na bramkę i mamy gola. Pytanie, czy Grzegorz Goncerz dotknął tą piłkę, ale chyba nie był na spalonym, bo też biegał z tego miejsca, w którym ustawieni byli obrońcy, a więc Goncerz nam się przełamuje, tak?
nie ma nic. Ale o ile się nie mylę, to był Prażnowski bodajże, tym, który strzelał.
Próbują zaatakować, przenieść grę na połowę Raul Gonzalez, popatrzmy.
Dobrze w defensywie Frańczak, ale zaspał. Zagrał piłkę Adrian Frańczak i został w blokach.
Uwaga, Kun.
Minuta doliczona, uważamy. Strzał w mur, jednak po głowie wyszła piłka, no ale tak, że już opanował to.
Myślałem, że ostrzegałeś kogoś. Ciężko był też lekko popchnięty, znaczy w ramach przepisu przez Rafała Pietrzaka ciężko mu było palnąć.
A Gałecki spokojnie do Solińskiego i koniec pierwszej części spotkania.
Po stałym fragmencie.
Czy się należała GKS-owi, to trudno powiedzieć. Po prostu udało się strzelić i zobaczymy, jak będzie wyglądała ta druga część spotkania.
Ciągle krytyczny. Po walcu? Nie no, kiedy trzeba to pochwalę tak naprawdę.
No, dobra. Bartek, Iwan teraz dobrze do Trochima, przed pomocnika GKS-u zagrał tą piłkę, wycofana znów do Iwana.
Za daleko? Za lekko.
Iwan za lekko tak spod kolana, taki nieprzygotowany strzał odważniej.
Nie tak chciał, zeszła mu piłka z nogi chyba.
I to właśnie czynią.
No ładna kombinacja, tam była trójki na lewym skrzydle.
Wróbel.
Winiarczyk z Kunem.
Iwan odskoczył piłka, puścił ją w kozioł, nie przyjął od razu i już strata.
I to może być groźna sytuacja.
Tkocz, Tkocz! Prawie przeciął to dośrodkowanie teraz.
No.
Gałecki. To nie są trudne piłki.
Łatwo teraz zgubili Gieksę.
Wróbel spokojnie do Tkocza, teraz zastawił się Kozłowski, zabrał się z tą piłką Wróbel, jest szybki Wróbel, dwóch zawodników Rozwoju, popatrzmy, jak to skończy.
Bardzo dobra akcja, bardzo dobra akcja.
Wróbel!
Świetnie.
Ależ to wykończył dla spokoju, zobaczył tą lukę, którą stworzył mu Kuchta.
Kapitalnie. Ale
I jest 2-2, kontra i stały fragment gry.
świetna kontra, znakomite zagranie Wróbla, ale tutaj za łatwo dali się zgubić zawodnicy Gieksy.
Teraz miał sytuację, ją wykorzystał.
35. Ja jest zawodowcem, no ale no.
33 lata, wychowanek Rozwoju, znów na bramkę sunie właśnie Wróbel. Wróbel na spalonym.
Nie wytrzymał ciśnienia Kozłowski.
Zachował się.
Spokój.
Trochim głęboko teraz szedł, on pokazuje się tutaj do rozegrania obrońcą.
Dobre, bardzo dobre zagranie, bardzo dobre zagranie.
Bębenek ładnie przyjął piłkę, Goncerz wpada w pole karne, Goncerz do końcowej linii, Goncerz! Odbił tą piłkę bardzo sprytnie.
Tak, nie zdołał Grzesiek wycofać już tej piłki.
Soliński 2-4. Wcześniej także w jednym spotkaniu, uwaga, Burkhardt!
Jest Filip Burkhardt,
Wybita piłka.
ale dobrze.
Filip Burkhardt. Dobra piłka przeszła za obrońców, jest Iwan. Iwan wykłada tutaj do Goncerza, ale ten był za dwójką zawodników, nie był w stanie dojść do tego zagrania.
Nie, nie. Myśl.
Uwaga, dośrodkowana piłka po stałym fragmencie, jeszcze jest w powietrzu Tkocz! Tak na pożegnanie do meczem do pracy, bo podkreślam jeszcze raz, na 99% to jest nowy trener GKS-u Katowice.
Dobre zagranie teraz.
Bębenek wycofał piłkę idealnie do Goncerza, jeszcze Goncerz nie ma gola!
Ależ to była stuprocentowa sytuacja.
W ostatniej chwili Kopczyk to wślizgiem wybił.
Rzut rożny. Ależ kapitalnie.
Filip Burkhardt, już jedno dobre zagranie, teraz z daleka uderzył! No proszę. Rzucił się na tą piłkę Gonzales, on potrafi kilka metrów podciągnąć z akcją i teraz dobrze to rozciągnął, ale czy zdąży Mielnik?
Sowiński, ale fatalne zagranie Iwana.
Trochę wyhamowała ta akcja, zdążył też powrócić Pietrzak, Wróbel. No groźni są w tych kontrach gracze Rozwoju, ale już widzi, że będzie ciężko. Pięciu piłkarzy tutaj GKS-u od razu w tym sektorze boiska.
Ale nie można tak zagrać piłki przez środek. To jest najgorsze idealnie, bo drużyna wychodzi.
Uwaga, Gielza, pierwszy kontakt, Gielza! O, słupek! Coś niewiarygodnego! I jeszcze... No wydawało się, że Gielza dostanie kolejną szansę, ale tutaj będzie rzut wolny. Dlaczego tego sędzia nie puścił, tego nie rozumiem.
Chyba kartka.
Przerwał akcję w momencie, kiedy już piłka dotarła do Gielzy, ten miał czystą okazję do tego, żeby oddać strzał. Zapachniało sensacją. Bo to by była sensacja, gdyby Rozwój wygrał drugi mecz z rzędu i to na Bukowej! Nie trafia teraz w bramkę!
No, ależ blisko był po raz kolejny Jaroszek, tak?
Ten, który wszedł na murawę, Jaroszek.
W drugiej połowie.
Trener Ireneusz Kościelniak, panowie, co z kryciem? Co się dzieje? Gdzie jest krycie? Ciechański ruszył na bramkę Rozwoju, Soliński. Daleko tu do Raula Gonzaleza, ten od razu do środka. Pielorz za siebie, ale już nadbiegł
Ależ teraz sztuczka i Gonzaleza.
Kopczyk i Gonzalez rusza, Pietrzak za nim, Gonzalez niezła wrzutka. Nie spodziewał się tego z pewnością Pietrzak, że w pełnym biegu zagra mu tą piłkę obok nosa. Wróbel. Winiarczyk. No powiem szczerze, to Rozwój... Tak, a trybuny krzyczą ole! Uwaga, dobra wrzutka, za głęboka jednak.
Nie, ależ nie wiem czemu, czy nie można było próbować tego łapać?
Wprost bramkarza, można powiedzieć. Teraz trochę wstrzymana ta akcja, ale jest Kun.
Zdecydowanie najlepszy zawodnik.
Uwaga, Gonzalez. Szeroko ustawiony także Mielnik, do niego zagranie. Mielnik patrzy, gdzie są partnerzy, płasko! Łapie piłkę.
Dobrze, Kuchta, który walczył o tą piłkę, nie był na offside.
Kuchta. Koniec meczu! 2-2 i nie muszę państwu mówić, co tutaj się dzieje teraz w tej chwili na trybunach. Jaka jest reakcja? Rozwój może być zadowolony, Rozwój może być z siebie dumny, bo ostatnia drużyna w tabeli przyjechała tutaj z zakreślonym jasnoplanem, wytrzymała długo właściwie na swojej połowie. Kiedy zaczęła kontratakować, okazało się, że można strzelić gola i wywieźć punkt.